Dobra, Rockstar Games. News dnia. Dosłownie sprzed chwili. Announcement. No dawaj, przeglądamy, co my tu mamy. GTA 6 odłożone na 19 listopada 2026 roku, co oznacza, że przeglądając to dzisiaj, poczekamy sobie jeszcze jeden roczek na to GTA. Miała być premiera w maju, no i taki chuj tak naprawdę zdelayowane. Co my tutaj mamy tak naprawdę? Aha, to jest taka krótka wiadomość. Dzień dobry wszystkim. GTA 6 wyjdzie w takim razie 19 listopada. Bardzo przepraszamy za dodanie dodatkowego czasu, ale zdaliśmy sobie sprawę i zdajemy sobie z tego sprawę, że jest to bardzo długie oczekiwanie. Jednak potrzebujemy kilku dodatkowych miesięcy, które pozwolą nam ukończyć grę z tym poziomem polskości, której moglibyście od nas oczekiwać. Dziękujemy wam bardzo za wasze oczekiwanie oraz wsparcie. W momencie, gdy musicie poczekać trochę więcej, jesteśmy bardzo podekscytowani, byście mogli sprawdzić nowy ten State Leonidia i powrócić do Vice City. No kurde, i to jest tyle. I nie ma tu nic więcej, tak naprawdę. Żadnego, wiecie, owijania w bawełnę. Żadnych, kurwa, takich krokodyl łez? Krokodil? Krokodyl. Ej, kurwa, jak to się odmienia? No. Po prostu. Krótkie, szybka informacja. Krokodylich. No, żadnych krokodylich łez. I tyle. Ciekawy jestem bardzo mocno, jak fani na to zareagują. Ja wam powiem, że ja za każdym razem wychodzę z takiego założenia, że jeżeli deweloperzy mówią, że potrzebują czasu, by wypuścić grę, to w naszym najlepszym interesie jest to, żeby poczekać. Bo no nie ma nic gorszego niż czekać na grę kilka lat, gdzie w przypadku GTA 6, no to możemy już nawet mówić o dziesięcioletnim oczekiwaniu. I zawieść się na premierę. I czekać potem kolejne miesiące, aż tą grę spatchują. Bo no nie oszukujmy się, te pierwsze przejścia tych gier są naprawdę bardzo magiczne i to są sytuacje i wspomnienia, które raczej zapamiętuje się na długo. Ja na przykład pamiętam, jak pierwszy raz przechodziłem GTA 5 na Xboxie 360 na starym telewizorze CRT, który miał taką odległość pomiędzy pikselami, że ja nie byłem w stanie czytać napisów poprawnie, ponieważ były tak rozmyte w tym wszystkim. I kurwa, ja to zapamiętałem do dzisiaj. I w takiej, wiecie, w takich ustawieniach przeszedłem to GTA 5 wtedy, w trakcie premiery, będąc na studiach. Ale do tego newsa jest dorzucony, widzę, jeszcze jeden news. Ciąg dalszy afery w Rockstar. Zwolnieni pracownicy protestują na ulicach. To nie my ujawnialiśmy sekrety GTA 6. Zwolnieni pracownicy Rockstar protestowali dziś przed brytyjskimi biurami firmy matki Take-Two oraz dewelopera Rockstar North. Stanowczo zaprzeczają oskarżeniom o wyciek tajemnic firmy I wzywają do przywrócenia ich do pracy. O kurde, oni nie wiedzieli. Zgromadzenie zorganizowane przez Niezależny Związek Zawodowy, o, znowu związki zawodowe, odbyły się dzisiaj 6 listopada przed Take-Two House w Londynie oraz biurem Rockstar w Barclay House w Edynburgu w Szkocji. Oni mają biuro w Edynburgu? Kurwa, ale fajnie. To bezpośrednia reakcja na zwolnienie nawet 40 pracowników za rzekome rozpowszechnianie i omawianie poufnych informacji na forum publicznym. Kurwa, to jest ciekawe, bo no mi się wydaje, że to byłby bardzo mocny strzał w kolano i to by była informacja, która raczej spotkałaby się z takim szerokim omówieniem w mediach, jeżeli Rockstar by tak po prostu wywalił sobie 40 osób. I no ja nie chcę być jakoś stronniczy względem wielkich korporacji, ale no wydaje mi się, że za tym każdym zwolnieniem mogły stać jakieś konkretne powody, które będą w stanie udowodnić i w sumie ciekawy jestem, jak to się zakończy. Kto wie, może się kurwa mylę, ale no nie wiem, czy te działy HR-u w takiej firmie, szczególnie przed premierą, nie byłyby w stanie nawet w takiej sytuacji utrzymać przez kolejny rok 40 osób, by ominąć jakikolwiek wybuch medialny, jeżeli by nie mieli ku temu powodów. No tak na czystą logikę. Utrzymać 40 osób więcej w pracy przez okres tylko roku, tylko po to, żeby zapobiec jakimś kurwa kontrowersjom, to jest jedna z rzeczy, która by na pewno była świetnym trade-offem dla Rockstara, więc w takim wypadku oni muszą mieć jakieś konkretne powody. W zeszłym tygodniu Grand Theft Auto 6 zwolniło od 30 do 40 pracowników, co IWGB określiło jako jawne i bezwzględne polowanie na związki, union busting. W tamtym czasie firma matka Rockstar Take-Two wydała oświadczenie, w którym upierała się, że zwolnienia były wynikiem rażącego wykroczenia i żadnego innego powodu. Czyli widzicie, to też nie jakieś małe, tutaj jest mowa o rażącym wykroczeniu. Według agencji Bloomberg zwolnieni pracownicy to osoby z Wielkiej Brytanii i Kanady, które były częścią prywatnej grupy związkowej na Discordzie. Byli to albo członkowie związku, o co ty gadasz, że mieli jakiegoś wewnętrznego Discordzika, gdzie się umawiali na jakieś, no to kurwa związki zawodowe. Byli to albo członkowie związku, albo sobie próbujący zorganizować związek wewnątrz Rockstar. IWGB twierdzi, że zostali oni zwolnieni właśnie z powodu działalności związkowej. No wy, kurwa, ale wiecie, to też dziwnie to trochę rzutuje na taką kulturę pracy, jeżeli ktoś chciałby używać linii obrony, że założyć sobie związek zawodowy, dołączy do związku zawodowego i będzie oczekiwał wtedy kurwa immunitetu. Stary, to wiesz, to nie jest 20-miesięczny słup, że może czegoś takiego oczekiwać. Nowy raport Bloomberga przyniósł także świeże oświadczenie Take-Two, w którym firma nalega, że zwolniony personel ujawnił tajemnicę firmy na forum publicznym.
W zeszłym tygodniu podjęliśmy działania przeciwko niewielkiej liczbie osób, które rozpowszechniały, omawiały poufne informacje na forum publicznym, stanowi naruszenie naszych zasad firmy. Czytamy w tym oświadczeniu Take-Two. W żaden sposób nie było to związane z prawem ludzi do zrzeszania się w związkach, ani angażowania w działalność związkową. IWGB kontruje, że jedynymi osobami spoza Rockstar na prywatnym kanale związkowym na Discordzie byli organizatorzy związkowi. Jedynymi osobami poza Rockstar na prywatnym kanale związkowym. O kurwa. Aha. Czyli ujawnili komuś informację poufne. No to się wyjebali tym tekstem właśnie. Czyli był jakiś Discord, który był powiązany ze związkiem zawodowym. Rockstar tych ludzi zwolnił z uwagi na to, że ujawnili poufne informacje, po czym organizacja, z której ludzie zostali zwolnieni, poinformowała, że okej, mieli takiego Discorda, ale jedyni ludzie poza Rockstarem, którzy tam przebywali, to byli organizatorzy tego związku. No ale to nie może działać w taki sposób, że oni mają poufne informacje i je wyrzucają takim osobom, bo jeżeli oni się tego dowiedzą, no to ich wtedy no, nie obowiązuje żadne NDA tak naprawdę związane z Rockstarem i oni te informacje mogą używać gdzieś dalej. Oni tych informacji mogą używać do insider tradingu, prawda? Więc to oni się dosłownie wyjebali w tym. Rockstar nadal odwraca uwagę od prawdziwego powodu tych zwolnień. Boją się ciężko pracujących ludzi, którzy prywatnie dyskutują o egzekwowaniu swoich praw do sprawiedliwszego miejsca pracy i zbiorowego głosu. Kierownictwo pokazuje, że nie dba o opóźnienia GTA 6 i priorytetyzuje niszczenie związków, celując w tych samych ludzi, którzy tworzą grę. Jeden z zwolnionych pracowników protestujących dzisiaj powiedział, że to, co go spotkało, było głęboko niesprawiedliwe, twierdząc, że został zwolniony bez ostrzeżenia, bez dowodów i bez szansy na obronę. Ale kurwa, wy sami daliście im kontrargument. Wszystko dlatego, że rozmawiałem z kolegami na prywatnym czacie związkowym. No ale to najwyraźniej rozmawialiście o rzeczach, których <laughs> po pierwsze, na prywatnym czacie, na którym byli ludzie niepowiązani z Rockstarem, o rzeczach najprawdopodobniej, które opiewają w NDA. Kontynuował zwolniony pracownik. Nie ujawnialiśmy niczego, ani nie próbowaliśmy zaszkodzić firmie. Wspieraliśmy się nawzajem, próbując zrozumieć nasze miejsce pracy i uczynić je lepszym. Utrata pracy jest głęboko niesprawiedliwa. Ross, współprzewodniczący Szkockiej Partii Zielonych, również <laughs> Szkocka Partia Zielonych, również poparł protestujących w mediach społecznościowych. No to fajnie. Thoughts and prayers, nie?
Protesty odbywają się przed spodziewaną premierą GTA 6 w maju przyszłego roku, no to już wiemy, że w listopadzie. Rockstar po masywnym wycieku danych z deweloperskiej wersji GTA 6 w 2022 roku oraz publikacji pierwszego zwiastuna o dzień za wcześnie w roku następnym kładzie ogromny nacisk na bezpieczeństwo i prawidłowo. W zeszłym roku studio nakazało pracownikom powrót do biur na 5 dni w tygodniu, powołując się zarówno na zwiększoną produktywność, jak i bezpieczeństwo, co również było krytykowane przez pracowników. No ale czy ja jestem jedyną osobą, która wychodzi z takiego założenia, że jeżeli nie pasują im obecne reguły pracy w Rockstarze, to niech znajdą sobie inną firmę, w której im to będzie pasowało, zamiast tworzyć związek zawodowy, który będzie forsował? No nie wiem. Złamali Information Security. No tak, no złamali NDA, no taka prawda, ale <laughs> najlepsze też się wyjebali w tym oświadczeniu gdzieś tutaj. Beka totalna. To, no, nie mieli pojęcia, jak to rozegrać. Nie mieli pojęcia, jak to rozegrać. Śmiesznie. SpaceX Musk też się nie pierdoli, albo wracacie do biura, albo cześć. No i stary, no wiesz, można psioczyć na pracodawcę, no prawda jest taka, no, że to pracodawca dyktuje reguły twojego zatrudnienia, no nie? Jeżeli nie odpowiada ci to, no to szukasz innej pracy, nie? Problem jest taki, że ludzie w game devie mają taki dziwny kompleks, że oni muszą pracować w game devie i oni nie wyobrażają sobie pracy w jakiejś innej branży, co jest dla mnie zawsze takie dziwne. No ale to jest chyba takie sztuczne, jakieś wewnętrzne budowanie w sobie elitarności. Nie wiem, do czego to innego porównać.